Czy wiesz, że oglądanie pornografii fizycznie niszczy twój mózg? Chcę ci dzisiaj w tym krótkim filmie opowiedzieć, w jaki sposób to się dzieje i być może wpłynie to na zmianę twoich zachowań. Więc koniecznie zobacz ten film do końca. Startujemy! Nazywam się Krzysztof Król i tutaj na kanale nagrałem już dla was ponad tysiąc filmów przez ostatnich dziesięć lat, w których staram wam dzielić, staram się dzielić z wami różnymi osiągnięciami naukowymi, różnymi sposobami na to, jak mieć lepsze życie, w jaki sposób się rozwijać, jak lepiej radzić sobie z własną psychologią, jak osiągnąć swoje cele. I dzisiaj omówimy temat właśnie pornografii. W dwa tysiące siódmym roku badacze z berlińskiego Instytutu Maxa Plancka przeprowadzili fantastyczne badania, które pokazały, że fizycznie oglądanie pornografii zmniejsza ilość substancji szarej w twoim mózgu, czyli generalnie tej substancji, która odpowiada za myślenie. Działa to podobnie, uzależnienie właśnie od pornografii działa podobnie jak uzależnienie od kokainy czy metamfetaminy, czyli jednych z najsilniejszych narkotyków. Prowadzi właśnie do trwałych zmian w mózgu, których nie będziesz w stanie, nawet jak przestaniesz później już cofnąć. To już powinno być dla ciebie <laughs> bardzo, bardzo dużym powodem do tego, żeby zobaczyć ten film do końca. Natomiast wymienię ci dzisiaj wiele różnych jeszcze rzeczy, które dzieją się w twojej głowie. Wyjaśnię ci, dlaczego tak się dzieje i być może będziesz w stanie właśnie podejmować bardziej świadome decyzje odnośnie tego, w jaki sposób spędzasz swój czas, jak używasz internetu, w jaki sposób... O, jest tu moja nindziusia, taka biedna, nieśmiała tutaj, o, pieska, <laughs> ninja. Więc będziesz w stanie... I co? Będziesz w stanie, słuchaj, podejmować po prostu bardziej świadome decyzje i lepiej funkcjonować. Popatrz się. Tak jak powiedziałem na samym początku. Oglądanie pornografii jest uzależnieniem. Jest uzależnieniem. Wiadomo, jak z jeden czy dwa filmy zobaczysz, nic się nie stanie. Ale niektórzy ludzie spędzają często pół godziny, godzinę albo całkiem, <laughs> pół dnia dziennie właśnie na przeglądaniu tych rzeczy w internecie. Co się wtedy dzieje? Popatrz się. Następują trwałe zmiany po prostu w twoim mózgu. Dlaczego? Ponieważ mamy coś takiego jak właśnie y, receptory dopaminowe. Receptory dopaminowe w naszym mózgu, one pozwalają nam odczuwać przyjemność. Więc jak nasz mózg wy, wy, wyzwala tą dopaminę, to w tym momencie otrzymujemy nagrodę, otrzymujemy pewną przyjemność i przeważnie to motywuje nas do działania. Popatrzcie, normalnie załóżmy sobie, że mamy w mózgu sto jednostek dopaminy. Normalnie, kiedy żyjemy, jeśli, jeśli jesteś zdrowym człowiekiem, nie w depresji, czy nie w jakiejś trudnej sytuacji, masz tych sto jednostek. Podczas jedzenia, spożywania posiłku jest mniej więcej sto pięćdziesiąt jednostek w twoim mózgu. Dlaczego? <laughs> Ponieważ taki nasz ewolucja stworzyła tak wspaniale nasz organizm, żebyśmy właśnie jedli, czyli żebyśmy nie umierali z głodu, dlatego odczuwamy przyjemność podczas jedzenia. I wtedy jest sto pięćdziesiąt jednostek. Podczas seksu, który jest drugim bardzo ważnym <laughs> elementem w naszym życiu, bo służy prokreacji i przetrwaniu naszego gatunku, wydziela się około dwieście jednostek właśnie dopaminy. Podczas spożycia narkotyku, jakim jest amfetamina, czyli dosyć silny narkotyk, który silnie uzależnia ludzi i wyniszcza ich mózg, wydziela się, uwaga, tysiąc jednostek dopaminy. I wiesz co?
Tyle samo wydziela się podczas właśnie oglądania pornografii. Czyli podczas no, <laughs> prowadzenia seryjnej po prostu prokreacji bez partnera czy bez partnerki przeważnie. Co się wtedy dzieje? Popatrz się, czyli masz pięć razy większą dawkę dopaminy niż podczas seksu z prawdziwym człowiekiem. Zaraz powiemy sobie, dlaczego tak jest. Natomiast to powoduje, że twój mózg jest bombardowany. Tak, odczuwasz dużą przyjemność, interesuje cię to, dlatego to tak silnie uzależnia. Natomiast twój mózg będzie się bronić przed tak dużą ilością dopaminy, która jest dla niego nienaturalna, nieuzyskiwalna w normalnych warunkach. Więc co się wtedy dzieje? Wyłączają się te receptory dopaminowe. Po prostu mózg nie jest w stanie przetworzyć tak dużej ilości <laughs> tej, tej nagrody, więc one zaczynają się wy- wyłączać. Co sprawia, że przestajesz odczuwać przyjemność w swoim życiu. Przestajesz odczuwać przyjemność. Pornografia, czy narkotyki, czy inne rzeczy dlatego tak silnie uzależniają i dlatego niszczą nasze życie, bo wtedy myślimy tylko o nich. Nie jesteś w stanie normalnie funkcjonować, nie jesteś w stanie normalnie prowadzić życia, ponieważ już normalne życie, normalne życie, normalne funkcjonowanie w społeczeństwie przestaje sprawiać ci przyjemność. Jesteś po prostu już, no, całkowicie, jesteś całkowicie zneutralizowany, jeśli chodzi o odczuwanie przyjemności i tylko wtedy ta pornografia, czy właśnie jakieś dragi będą w stanie dać ci tą przyjemność. Więc popatrz się, w jaki to sposób później wpływa na twoje życie. No, nie jesteś w stanie odczuwać przyjemności, tak jak normalny człowiek, na przykład z prawdziwego zbliżenia, z prawdziwego seksu. Czyli nie umiesz przeżywać. To jest wtedy twoja psychiczna kastracja. Psychiczna kastracja. Nie jesteś w stanie cieszyć się normalnym seksem, ponieważ on nie dostarcza ci tak dużej ilości nagrody, tak dużych bodźców, co właśnie no, seryjna prokreacja, gdzie oglądasz po prostu i bombardujesz swój mózg aktami seksualnymi no, czasem tysiąc razy na godzinę, prawda? Więc y, to jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz jest taka, że tworzą się bardzo nierealistyczne oczekiwania odnośnie życia seksualnego. W jaki sposób? <laughs> No tak, że y, tak samo stajesz się coraz bardziej zneutralizowany, jeśli chodzi o te materiały, które oglądasz. Dlatego ludzie, którzy są uzależnieni właśnie od pornografii, poszukują coraz silniejszych bodźców. Na początku było to oglądanie zwykłego seksu, ale później już przechodzą na przykład w przemoc, poniżanie, zadawianie cierpienia i zaczyna to być po prostu częścią twojej rzeczywistości. Staje się to dla ciebie wtedy czymś naturalnym po prostu, że wszyscy tak robią, że każda kobieta tylko czeka na to, żeby po prostu ktoś ją wystrzelał po twarzy albo, <laughs> albo robił jakieś inne tego typu rzeczy. Więc pojawiają się, popatrzcie, zupełnie nierealistyczne oczekiwania odnośnie normalnego życia seksualnego. Nie będziesz w stanie po prostu funkcjonować z prawdziwym człowiekiem. Nierealistyczne oczekiwania odnośnie kobiet. No bo te kobiety, które tam są, one oczywiście wszystkie przeżywają siedemnaście orgazmów na minutę. One wszystkie są po prostu, wystarczy je tylko dotknąć i już w ogóle wszystkie na ciebie lecą i oczywiście uwielbiają też, żeby je poniżać i robić inne rzeczy, plus wszystkie mają e, niepro-, nieproporcjonalnie wielkie piersi i tak dalej, zrobione ciała i tego typu rzeczy. Więc pojawia się po prostu nierealistyczne oczekiwanie odnośnie ciała kobiety, nie? Odnośnie jej przyjemności, odnośnie jej zachowania.
Pojawiają się nierealistyczne oczekiwania odnośnie ciebie samego. No bo jak masz siebie, zwykłego człowieka, porównać do jakichś wielkich ogierów, których wszyscy mają po prostu półmetrowe narządy e, i, i, i są w stanie przez siedem godzin po prostu na dobę cały czas, e, cały czas zaspokajać dwadzieścia kobiet, nie? Więc... Więc nie jesteś w stanie temu sprostać, co sprawia, że po prostu czujesz się jeszcze gorzej sam ze sobą. Ale jakby to był jeden problem, że po prostu no, <laughs> bardzo zniszczysz swoją pewność siebie, swoją samoocenę, że będziesz czuć się po prostu dziadowsko w swoim własnym ciele. Jakby to był jeszcze problem, że później już nie będziesz w stanie funkcjonować z normalnym człowiekiem, po prostu stworzyć relacji, związku, czy odczuwać przyjemności podczas prawdziwego seksu, to dołóżmy do tego to, że przestaniesz osiągać jakiekolwiek cele w swoim życiu. Ponieważ popatrz się, my dlaczego chcemy osiągać cele? Co sprawia, że się motywujemy do działania, że jesteśmy w stanie na przykład poświęcić wiele lat życia, ja poświęciłem wiele lat życia, żeby zarobić miliony, żeby móc na przykład mieszkać w takim domu, jaki widzisz tutaj na filmie. Co to sprawia? To właśnie <laughs> sprawia dopamina. Dopamina jest naszym właśnie układem nagrody, który sprawia, że my jesteśmy w stanie działać, pracować, realizować swoje cele. W momencie, kiedy ty przyzwyczajasz swój umysł do łatwej nagrody, to funkcjonujesz tak samo jak hazardzista, narkoman, czy właśnie osoba uzależniona od, e, od pornografii. Czyli jesteś człowiekiem, który po prostu wybiera szybką, natychmiastową, łatwą nagrodę i nie jesteś w stanie już później oczekiwać przez długi czas, na przykład przez tygodnie, miesiące i lata, że zrealizujesz jakiś cel. Po prostu bardzo szybko będziesz się wycofywać, rezygnować albo nie będziesz nawet próbować. Nie będziesz nawet w stanie postawić sobie jakichś długoterminowych celów. Więc staniesz się nie tylko człowiekiem, który czuje się źle sam ze sobą, nie jest w stanie budować relacji, ale również człowiekiem, który po pierwsze jest bezużyteczny dla społeczeństwa, no bo nic wielkiego w swoim życiu ani <laughs> nawet średniego nie stworzysz, ale dodatkowo jeszcze sam po prostu nic nie zbudujesz. Twoje życie nie będzie nigdy wyglądać tak, jakbyś chciał, ponieważ będziesz po prostu uzależniony od tej łatwej, szybkiej nagrody, z którą nic absolutnie w prawdziwym życiu nie jest w stanie konkurować. I teraz ja bym chciał ci pomóc z radzeniem sobie z tego typu problemami. Dlatego w najbliższą niedzielę o godzinie dziesiątej poprowadzę dla was całkowicie za darmo, bezpłatnie szkolenie na temat budowania pewności siebie. Szkolenie, na którym pokażę ci właśnie, jak poprawić samoocenę, jak się stać człowiekiem bardziej asertywnym, jak stać się człowiekiem, który lepiej po prostu czuje się sam ze sobą, który potrafi stawiać sobie ambitne cele, który jest człowiekiem zdyscyplinowanym, nie ulega właśnie takim chwilowym przyjemnościom, tylko jest w stanie po prostu przez długi termin budować dla siebie piękne życie i stworzyć coś cudownego, coś prawdziwego, coś, z czym faktycznie będziesz czuć się dobrze. Koniecznie wejdź na stronę wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l łamane przez webinar, tam będziesz mógł zapisać się zupełnie bezpłatnie na to szkolenie. No i gwarantuję ci po prostu, że uzyskasz ode mnie wiedzę, która zmieni całkowicie twoje życie. Ale to nie koniec prezentów, słuchaj. Jeśli wejdziesz sobie na stronę wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l łamane przez... Jaki to jest kochany pieseczek.
łamane przez Black Friday, to uwaga, przez najbliższych kilka dni będziesz w stanie zyskać genialne zestawy naszych szkoleń. Za mniej niż pięć stówek, inwestując mniej niż pięć stówek w siebie, uzyskujesz zestawy, na przykład Mistrz Sprzedaży i Mistrz Zarabiania, Mistrz Pewności Siebie i Uniwersytet Wystąpień Publicznych i Przemawiania, Akademia Związków i Akademia Perfect Dating, czyli szkolenia dotyczące właśnie relacji, Inteligencja finansowa, bilety na Wielką Szkołę Wygranych i jeszcze więcej. Wejdź sobie na tą stronę, poczytaj, każdy program masz tam opisany. Możesz od razu zgarnąć dla siebie po prostu programy, które normalnie kosztują kilka tysięcy złotych i to jeszcze w pakietach po dwa, za mniej niż pięć stówek. Jeśli chcesz zmienić swoje życie i faktycznie robić to mądrze i zbudować dla siebie długotrwałą <laughs> przyjemność, a nie tylko chwilową, opartą o właśnie jakieś tam chwilowe używki, to koniecznie skorzystaj z tej promocji, bo jest bardzo ograniczona ilość zestawów i trwa ona tylko przez kilka najbliższych dni od publikacji tego filmu, więc zrób to teraz, a my wracamy z powrotem do naszej tematyki. No chyba że nie wszedłeś na te dwie strony, nie zapisałeś się na szkolenie o dziesiątej, nie sprawdziłeś tego Black Friday, co możesz zyskać, jak możesz zmienić swoje życie dosłownie za grosze, to co to ma być w ogóle? No albo działasz, albo tylko oglądasz te filmiki w internecie, <laughs> więc koniecznie zrób to, a my lecimy dalej. Popatrz się, kolejna rzecz to jest to, że właśnie będziesz popadać w już bardzo poważne zaburzenia seksualne, ponieważ coraz yy, mocniejsze bodźce będą potrzebne ci do tego, żeby właśnie uzyskać tą samą dopaminę. To jest dokładnie taka sama reakcja, przez którą ludzie na przykład przedawkowują różne narkotyki. Przedawkowują, ponieważ już odpowiednia dawka, którą wcześniej brali, nie wyzwala w nich takiej przyjemności. Muszą brać większą, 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 aż dochodzą do takiej, która po prostu odcina im <laughs> dopływ tlenu, życia, krwi i umierają. Nie? To jest wtedy przedawkowanie. Więc pojawia się wzrost tolerancji po prostu na to, co oglądasz. Dlatego w internecie można tak pokręcone rzeczy znaleźć, ponieważ ludzie, którzy to oglądają, a jest to jedna z największych obecnie branż, <laughs> w ogóle jedna z na, na, najlepiej zarabiających branż w internecie, no to to tylko powinno wskazać ci skalę właśnie problemu, nie? Kolejna rzecz to jest to, że ty będziesz mieć coraz mniejszą siłę woli, będziesz coraz słabszym człowiekiem i będziesz mieć coraz mniejszą kontrolę własnych emocji. Bo to jest wtedy, popatrz się, walka pomiędzy myśleniem logicznym, czyli właśnie umiejętnością planowania, umiejętnością zbudowania czegokolwiek w swoim życiu, co jest wartościowe dla ciebie i dla innych, a podążaniem po prostu za chwilową, łatwą pokusą, która jest dostępna na wyciągnięcie ręki. Jak wiesz, tego typu pokusy niestety <laughs> przeważnie w naszym życiu nie działają. Coś, co przychodzi nam bez wysiłku i daje nam gigantyczną nagrodę, może nas tylko i wyłącznie zepsuć jako ludzi. Może ciebie zepsuć jako człowieka, że nie będziesz w stanie dostrzec i osiągać tego, co prawdziwe. Kolejna rzecz to jest to, Że może to również tego typu uzależnienie prowadzić do depresji. Znów po prostu dopamina jest jednym z hormonów szczęścia, jednym z hormonów przyjemności, więc w momencie, kiedy ty przestajesz odczuwać przyjemność na co dzień, no to wtedy wkrada się to zaburzenie nazywane stanami depresyjnymi czy depresją. No i na koniec, słuchaj, na koniec, to po prostu jest to dla ciebie strata czasu. Nie prowadzi do niczego. Nie prowadzi do budowania związku, do nauczenia się czegokolwiek, bo rzeczy, których nauczysz się z tego typu filmów, w żaden sposób nie przypominają po prostu prawdziwej miłości czy prawdziwego nawet stosunku z kobietą. To jest po prostu pewna proteza, pewna fata morgana, która sprawi, że będziesz człowiekiem, który coraz bardziej jest dysfunkcyjny w różnych obszarach życia, w komunikacji, w randkowaniu, w kontaktach z innym człowiekiem i nie będziesz w stanie już normalnie być szczęśliwym. Czy to wszystko wystarczy, żebym przekonał cię, żeby jednak jeśli masz taki problem albo w przyszłości byś kiedyś zaczął popadać w tego typu problem, żebyś przestał? No jeśli nie, no to ja już nie wiem, co mogę ci powiedzieć, więc słuchaj, dziękuję ci serdecznie za zobaczenie tego filmu. Napisz proszę w komentarzu swoje doświadczenia. Ja wiem, że jest to temat troszeczkę tabu w Polsce zwłaszcza, natomiast ja myślę, że warto o tym mówić, zwłaszcza że to, co ci dzisiaj powiedziałem, jest to poparte badaniami naukowymi. To nie są rzeczy, które ktoś sobie wymyślił, czy jakiś tam ksiądz zambony ludziom na, nadawał, tylko są to rzeczy, które po prostu poparła nauka i które możesz sobie sprawdzić w internecie, znaleźć te badania, dostrzec sam, zobaczyć, że tak po prostu się dzieje. Więc warto uratować siebie, kiedy jeszcze masz szansę, warto nad sobą pracować, właśnie po to, żeby w przyszłości mieć po prostu prawdziwe, lepsze życie, które faktycznie dostarczy ci tych przyjemności, takich, które zapierają dech w piersiach, nie niszcząc przy okazji twojego mózgu czy twojego życia. Więc dziękuję ci serdecznie za obejrzenie filmu. Jeśli ci się podobał, wrzuć łapę w górę, koniecznie udostępnij go dalej. I co? I być może znasz właśnie kogoś w swoim otoczeniu, podeślij mu linka, kto się z tym boryka, żeby zobaczył po prostu, jak to wygląda w praktyce. No i pamiętaj, w niedzielę widzimy się o dziesiątej na szkoleniu i korzystaj z tego Black Friday. Do zobaczenia. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!
dziewięćdziesiąt dni, wyzwanie do spełnienia. Magików mistrzostwo, nie ma zwątpienia. Elita V I P w górę, szybą wznoszenia. Jadę przez życie, to jest moje marzenie.